Sony oczywiście zaczyna od stosownej ilości montażu, ponieważ czemu nie? Brakuje tylko, żeby ćwiczył na nim Rocky Balboa. No i zawsze muszą na dzień dobry gadać. Mniej gadania, więcej pokazywania. The Last Guardian. Wasze twarze niedowiarki! Mechanika wspinania z Shadow of the Colossus jest korta jak Wiko. Piękne. Powiedzcie, że jeszcze w tym roku należy nam się po takim oczekiwaniu. 2016. Przecież to miało wyjść w 2011 na PS3. Guerrilla Games robi nową grę i to nie jest Killzone. Bardzo dobrze. Enslaved 2? Postapokaliptyczna łowczyni poluje na robodinozaury? Co? Łowczyni, która cały czas gada do siebie. Potrącenie metalowym ogonem to trochę jakby ci przywaliła koparka. Horizon Zero Dawn. Zdecydowanie ciekawsze niż kolejny Killzone. Wtem nowy Hitman? Jasne, pokażcie mi prerenderowane filmiki. Po co pokazywać rozgrywkę? W końcu gry nie są od tego, żeby w nie grać. Tylko po to, aby je oglądać. Street Fighter 5. O dziwo nawet za dużo nie gadają na tej konferencji, pochwalam. Rozgrywka No Man's Sky. Są bitwy kosmiczne, rozwalanie planet i handel, ale wygląda, jakbyśmy głównie bawili się w biologa katalogującego gatunki. Czemu mam wrażenie, że to będzie najlepsza część zabawy? No Man's But Biologist Sky. Dream to malowanie trójwymiarowych obrazów i... Na co ja patrzę? Nie wiem, ale jestem zaintrygowany. Pokaż innym swoje sny. Znając internet, na pewno okaże się, że ludzie śnią głównie o męskich genitaliach. Dalej, Firewatch. No, ta gierka o chodzeniu po lesie i patrzeniu, czy się coś nie pali, albo czy się żółwie nie zgubiły. No tak, konferencja szła zbyt ładnie, więc teraz DLC do Destiny. Doświadcz kolejnego wielkiego grindfestu. Destiny, The Taken King. Zauważyliście, że kiedy są pewni, że ich gra wygląda super sama z siebie, to oni nie gadają. No więc przy DLC do Destiny zaczęła się paplanina. A, Assassin's Creed. Rozlewa się po konferencjach. Słodziakowe Final Fantasy. Chibi wszystko. World of Final Fantasy na PS4 i Vita. Vita. Ktoś powiedział Vita na tym E3. Zapamiętajcie, bo więcej tego nie usłyszycie. Remake Final Fantasy VII. Ludziom na całym świecie właśnie eksplodują głowy. Gierki Devolvera. Propsuję. Tylko pokazali je po remake'u Final Fantasy VII. Nikt się na nich nie skupił. Shenmue 3. Co się dzieje? Na Kickstarterze. Niecałe 30 tysięcy osób ufunduje to w 12 godzin. Resztę kasy wyłoży Sony. Kickstarter to narzędzie marketingowe hardo. Nowy Batman, który przecież wychodzi za chwilę. Nie graliście jeszcze w Arkham City? Bam! Ogromny spoiler w zajawce. Smacznego, frajerzy. Może to was nauczy szybciej kupować nasze gry. Misję Scarecrowa tylko na PlayStation 4. Nie znoszę słuchać o treściach na wyłączność. Nie będę z tego żartował, to jest po prostu słabe. Morpheus, czas pogadać o wirtualnej rzeczywistości. Spoko. Kiedy? Okej.
Call of Duty Black Ops 3 z koopem w kampanii. Ale ta prezentacja jest nudna, nawet jak na standardy Koda. A początek tej konferencji był taki dobry. Wiedziałem, że w końcu trafię na to, czego nie oczekiwałem. Mówią, że ta gra jest zupełnie inna niż poprzednie Call of Duty. Z której strony niby? A tak, czas na montaż. Until Dawn, kolejna gra, która miała wyjść na PS3, a będzie na PS4. Albo może na PS5. Star Warsowe rzeczy od Disney Infinity, bo Lego to za mało. Vader ma komicznie szeroką szczękę, no, szczękę hełmu. Więcej Battlefronta, gry powinny mieć zakaz występowania na więcej niż jedna konferencja. Uncharted na koniec konferencji. O, chyba demo grałem na żywo i kontroler się rozładował. Chociaż nie. Wiem, to Uncharted 4. Depresja Drake'a. Nathan myśli, jaki to ma sens. To całe bieganie, strzelanie, skakanie. O, ucieczka jeepem w Uncharted. Patrz Call of Duty, tak się robi skrypty i sceny akcji. Wiecie, co mnie rozwala? Mapa do tego pościgu jest tak wielka, że dowolny RPG upchnąłby na tym terenie, tu wykorzystywanym dla 5 minut akcji, 40 godzin rozgrywki. Mają rozmach, skur...